Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w przepiękny dzień dwudziestego szóstego lutego. A czynię to Bożym Słowem, które zostało wyznaczone na dzień dzisiejszy. I tak pierwszy werset czytam z księgi proroka Izajasza, a drugi z Ewangelii Jana. Posłuchajcie, moi kochani, tych przepięknych słów. Kto kieruje duchem Pana, a czyja rada pouczyła go? Wiatr wieje dokąd chce i szum jego słyszysz, ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd idzie. Tak jest z każdym, kto się narodził z ducha. Moi drodzy, jak wygląda wasza codzienność, wasz tydzień, miesiąc, kolejny rok? Czy jest on skrupulatnie zaplanowany i zapisany w kalendarzu, w terminarzu? Dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu mamy wszystko zaplanowane, zorganizowane, wpisane daty urlopów, wyjazdów, odwiedzin, urodzin, spotkań rodzinnych? Czy może żyjemy spontanicznie, ad hoc, czynimy pewne rzeczy, odwiedzamy się nawzajem, wyjeżdżamy, zwiedzamy, odwiedzamy te miejsca, te rzeczy i te osoby, za którymi się stęskniliśmy bez wcześniejszej zapowiedzi i, i, i informacji? Chyba większość z nas uzależniona jest dzisiaj od terminarza. Chyba większość z nas uzależniona jest dzisiaj od telefonu, gdzie skrupulatnie wpisujemy wszelkie terminy, obowiązki, sprawy, plany lekcji naszych dzieci, dodatkowe zajęcia, a także te wszystkie inne sprawy, które dotyczą naszego domu i naszej rodziny. Nawet u mnie w domu moja małżonka rok w rok zakupuje specjalny kalendarz, gdzie jedna kolumna zarezerwowana jest na pierwsze dziecko, druga na drugie, trzecie, czwarta kolumna na, dla niej, dla małżonki, a pozostałe piąta i szósta kolumna zarezerwowane są dla mnie, ponieważ te wszystkie obowiązki, terminy, spotkania, wyjazdy muszę skrupulatnie zapisywać, żeby wiedziała, gdzie jestem i kiedy pojadę w najbliższych dniach, tygodniach, gdzie się będę udawał. Chyba każdy tak ma, że te ważniejsze sprawy zapisuje, a o tych takich, które przychodzą nagle, informujemy się na bieżąco. Musimy mieć coś zaplanowane, musimy mieć też pewien program, plan przygotowany na kolejny tydzień, kolejny miesiąc. Z Bożą miłością, moi drodzy, z Bożą interwencją jest zupełnie inaczej. Dzięki Bogu, że tak jest, że Pan Bóg nie jest ograniczony żadną tabelką, terminarzem, alarmem, przypominajką, ale On doskonale wie, kiedy ma pomóc, kiedy ma zainterweniować, kiedy powinien o sobie przypomnieć nam w naszej codzienności. Wtedy, gdy źle, wtedy, gdy smutno, wtedy, gdy płaczemy, gdy czujemy się beznadziejnie, On doskonale Wie, w jaki sposób ma zadziałać. Wiatr wieje dokąd chce, jego duch działa tak jak chce, dotyka tych miejsc, które są chore, które są słabe, które są smutne, ale także dzieli z nami radość, szczęście, błogosławi nam, pomaga i wspiera. Jakby wyglądało nasze życie, gdybyśmy wiedzieli, że danego dnia, na przykład dzisiaj, dwudziestego szóstego lutego o godzinie trzynastej dwadzieścia sześć Pan Bóg zainter-, zainterweniuje. Jakbyśmy reagowali, jakbyśmy się zachowywali, a tak przynajmniej doświadczamy radości, szczęścia, takiego uniesienia, takiej lekkości, bo wiemy, że Pan doskonale rozumie naszą sytuację. Wie, co przeżywamy, wie, o czym myślimy, wie, jak ma zadziałać. Czasami robi to bardzo subtelnie, bardzo delikatnie, ale zdarzają się i takie momenty, i takie chwile, kiedy bardzo mocno uderza, niejednokrotnie wręcz nas popycha do działania albo przypomina o sobie i mówi: nie tędy droga. Wielokrotnie w moim życiu tak było, doświadczyłem tego. Yy, nauczył mnie też wielokrotnie i to dzięki Bogu właśnie pokory. I dlatego jesteśmy tym, kim jesteśmy. Jesteśmy chrześcijanami, osobami ufającymi Bogu, czekającymi na Jego pomoc, na zadziałanie Ducha Świętego, na ten powiew wiatru, na ten szum. Wiatr wieje dokąd chce i szum jego słyszysz, ale nie wie, skąd przychodzi. Nie wiemy także, dokąd się uda, ale wiemy, że pomoże, wiemy, że nadejdzie, wiemy, że możemy na Niego liczyć. Boga, który nas stworzył, zbawił, który nas pociesza, ten, który jest naszym wsparciem, pomocą, naszą radością, ten, który otacza nas swoją lekkością, łaską. Dlatego, moi drodzy, niech ten dwudziesty szósty dzień lutego będzie takim oczekiwaniem na Bożą pomoc, Bożą interwencję, na Bożą obecność. On jest nieustannie obok nas, ale czasami chcemy takiego dodatkowego bodźca, dodatkowego impulsu, do takiej dodatkowej właśnie przypominajki, tak jak w telefonie. Pan Bóg przypomina o sobie i dzisiaj przez to słowo właśnie nam o sobie przypomniał. Przeżyjmy ten dzisiejszy dzień razem z Nim. Prośmy o pomoc, o wsparcie, o zrozumienie, o cierpliwość, o to, czego nam brakuje, za czym tęsknimy, a On w odpowiednim czasie i miejscu na pewno zareaguje. Życzę Wam, moi kochani, Bożego błogosławieństwa, Bożej miłości, dobroci, odczuwania Jego bliskości i tego, abyśmy potrafili tą dobrocią, zrozumieniem, cierpliwością dzielić się z innymi. Pięknego, błogosławionego dnia Wam życzę. Dzisiaj z przepięknego Kluczborka rano świeciło słońce, teraz odrobinę pochmurnie, ale to nam nie przeszkadza. Pan Bóg dał nam kolejny piękny dzień. Niech będzie On przeżyty razem z Nim. Bożego błogosławieństwa. Pozdrawiam. Wszystkiego co dobre. Amen. Pa. Do zobaczenia.